Witam na kanale Zibi na Filipinach. Filipiny widziane oczami Polaka. Dzisiaj Wam pokażę ulicę nocą. Idziemy kupić papierochy do mojego sklepu, a przy okazji zobaczyć, co tu się... Mam nadzieję, że o tej godzinie będzie ruch. No, oczywiście jest. Filipińczycy w dzień chowają się w domu, gdy jest za gorąco, a wieczorami każdy na ulicę.
Hi guys!
Hello! Widzicie, mięsko sobie wisi. Jeżeli by to był... Jeżeli by, o, chłopaki są zainteresowani, jeżeli by to była Europa, Sanepid, Polska w sumie, bo nie w całej Europie funkcjonuje Sanepid, ale służby zamknęłyby takie miejsce. A tutaj jednak wszystko funkcjonuje. O, proszę zobaczyć przede mną piętnastego października, a tu już ozdoby świąteczne w pełni. Po co mamy się czymś cieszyć miesiąc czy dwa, jeżeli można się cieszyć cztery pięć miesięcy? Bo tu już od sierpnia widać ozdoby. Prawie każdy unit jest zapełniony, coś się dzieje. Filipiny to naprawdę szczęśliwy naród, oni się nie przejmują zbyt bardzo jutrzejszym dniem. Najważniejsze, że dzisiaj jest w porządku i to jest najważniejsze. O, jeszcze mój fryzjer otwarty, może jutro przyjdziemy. No jest trochę ludzi, to nie. Europe, Poland, not Americano. Jesteśmy na wyspie Luzon, to jest jedna z najbardziej zaludnionych, najbardziej zaludniona wyspa na Filipinach. No i nawet na takiej małej uliczce wszędzie korki. Nie będziemy nagrywać twarzy.
Ay, Andy Boy!
Hello po, ¿cómo está?
Okay ah.
Wracamy z powrotem. Tutaj jedzie jakiś tricycle z wyrobami na sprzedaż. Taki sklep mobilny. Trzeba uważać, żeby się nie naciąć. Takie małe kramy, sklepiki z mięsem, wszystko jest na zewnątrz. Temperatura powyżej trzydziestu stopni. Tu mamy piekarnię. Dzieje się. Ulica wieczorem. I wszędzie już widać ozdoby świąteczne. Proszę zobaczyć. Mój fryzjer jeszcze działa, ale busy ma. Przyjdziemy jutro może. Tak to wygląda ulipińska, filipińska ulica nocą. Nawet ja mam trochę lżej, bo tak to normalnie każdy cię atakuje. Co tu robisz i w ogóle. A po ciemku nie widać, że jestem biały. <laughs> Tu nasza gwiazda. No, nawet fajnie to wygląda. Następna piekarnia. No i ogólnie dużo kramów z jedzeniem. Na Filipinach jedzenie to jest sport narodowy. Znowu fryzjer i knajpa z burgerami. Następna knajpka. Sklepik z warzywami. Tu często robię zakupy z warzywami. To jest powie, że szaleństwo, no ale tak to się żyje. Jakieś ciuszki. Znowu jedzonko. To jest najlepsze mięsko. Cały dzień wisi na zewnątrz. A i tak wszyscy kupują. W Polsce nie do pomyślenia. Tak widziane oczami Polaka. A tutaj normalność. A tutaj supermarket przed nami i można powiedzieć, że nikogo przed nim. <laughs> A w takich kramach wszyscy kupują. Taki filipiński standard.
No, mijamy akurat szkołę mojej córki. O, taki szybki wypad po parę kartonów papierosów i parę paczek luzem, które się tak bardzo nie sprzedają, no ale warto w sklepie mieć, jakby się ktoś zapytał. Dobra, także dzięki za dzisiaj taki szybki pokaz ulicy, jak to wygląda u mnie w okolicy. I do zobaczyska w następnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!